Wyobraź sobie dwa drzewka, identyczne, pochodzące z takich samych nasionek. Jedno drzewko posadzę u siebie w ogrodzie i posadzę je w taki sposób, żeby miało u mnie jak w bajce. Będę je delikatnie podlewać, nie za dużo i nie za mało, tylko w sam raz. Postawię parasol, parawan, żeby zbyt silny wiatr nie szarpał z nim za mocno, żeby było mu ciepło i przyjemnie. Będę go nawozić, żeby sobie spokojnie rósł. Będę opiekować się nim, żeby nie zaatakował go żadny kot, który go podrapie, ani żeby nikt mu nie przeszkadzał i żeby było mu po prostu jak w raju. A drugie drzewko posadzę na polu. I nie będę rozpinała nad nim parasola, ani nie będę stawiała parawanu, ani nie będę specjalnie interesowała się, czy zostało podlane, czy nie, bo jak będzie deszcz, to zostanie podlane, a jak nie, to trochę będzie musiało przyzwyczaić się do tego, że czasem jest sucho. I powiedz mi teraz, które z tych drzewek będzie silniejsze? Które będzie potrafiło lepiej poradzić sobie w niesprzyjającej sytuacji? Które z tych drzewek wyda lepsze, słodsze, bardziej intensywnie pachnące owoce? Zgodzisz się ze mną, że to drugie drzewko, ono będzie wysmagane przez wiatr, ono będzie piło prawdziwy deszcz, ono będzie miało silne korzenie, którymi będzie się trzymało ziemi. Dlatego, że tylko wtedy, kiedy przyjdzie czasem niespodziewana wichura i potrząśnie tym drzewkiem, zacznie je szarpać, to to drzewko powie: ojej, ja potrzebuję mieć, zapuścić te korzenie dalej, mocniej chwycić się ziemi, muszę stworzyć sobie tak doskonałą równowagę, że jeżeli przyjdzie jeszcze nawet silniejszy wiatr, żebym stał dalej, rósł prosto, rósł w siłę. A delikatne drzewko w ogrodzie, przyzwyczajone do tego, że ktoś przychodzi, opiekuje się, podlewa, może mieć bardzo delikatne korzenie, może mieć bardzo delikatne gałązki, może specjalnie nie wysilać się w żadnej życiowej sprawie, dlatego że wszystko ma dostarczone, wszystko jest zaopiekowane przez kogoś innego. Z ludźmi jest tak samo. <laughs> Z ludźmi jest tak samo. Kiedy jesteśmy dziećmi, jesteśmy jak takie drzewka.
I to prawda, niektórzy ludzie mają w życiu trudniej. Niektórzy ludzie w dzieciństwie nie dostają tego, co jest im najbardziej potrzebne. Nie ma w ich życiu takiego troskliwego ogrodnika, który wie, żeby przyjść z konewką miłości, który wie, kiedy przyjść, pogłaskać po gałązkach, szepnąć dobre słowo, dać trochę wsparcia. Niektóre dzieci nie mają takiego troskliwego ogrodnika, tylko rosną na polu, szarpane przez dziki wiatr i podlewane zimnym deszczem. I można by pomyśleć, że jest im w życiu dużo gorzej. I to prawda, z ich ówczesnej perspektywy, to prawda, jest im trudniej. Czasami muszą zmarznąć, czasami są głodne, czasami są samotne, czasami nie czują, że są potrzebne, ani w ogóle, że są widoczne, że ktokolwiek je dostrzega i, i, i docenia ich wartość. Wyrastają jak dzikie drzewka. Być może ty jesteś takim dzikim drzewkiem i być może w twoim życiu kiedyś zabrakło troskliwego ogrodnika, który przychodziłby z konewką i głaskał cię po gałązkach i mówił, że jesteś piękny albo piękna. Ale jeżeli tak jest, jeżeli spojrzysz dzisiaj z perspektywy na swoje życie, to znajdziesz w sobie gigantyczną siłę. Dlatego, że to, że było ci trudno, to, że brakowało ci emocjonalnego wsparcia, to, że byłeś pozostawiony sam sobie, albo nawet to, że musiałeś się bronić przed dorosłymi, którzy w jakiś sposób niechcący wyrządzali ci krzywdę. To znaczy, że zostałeś zmuszony do tego, żeby wykształcić w sobie nadzwyczajne umiejętności życiowe. Takie, których nie posiadają ludzie, którzy mieli bezpieczne, ciepłe emocjonalnie, pełne wsparcia dzieciństwo. I jeżeli spojrzysz teraz z większej perspektywy na swoje życie, to powiedz mi, czy przypadkiem nie jest tak, że jeżeli jest coś do zrobienia, coś, co wydaje się niemożliwe. I wszyscy mówią, nie, tego nie da się zrobić. A ty mówisz, jak to się nie da? No przecież zrobimy to, to, to i to i będzie po sprawie. Prawda? A wiesz, dlaczego tak jest? Dlatego, że dzięki temu, że było ci kiedyś trudno, dzięki temu, że miałaś, że byłaś takim, czy byłeś takim dzikim drzewkiem smaganym wichurą, wykształciły się w tobie te nadzwyczajne umiejętności życiowe, które dzisiaj zostały w tobie i z których możesz korzystać jako dorosły człowiek. I dlatego na przykład osoby, które miały, które miały tak zwane trudne dzieciństwo albo które przeżywały jakiś rodzaj traumy lub cierpienia w dzieciństwie, są na przykład świetnymi organizatorami albo mają nadzwyczajnie rozwiniętą wyobraźnię, dlatego że w tę wyobraźnię to był jeden z mechanizmów przetrwania wtedy w dzieciństwie, że w tę wyobraźnię mogły uciekać, żeby, żeby oddzielić się od rzeczywistości, która była dla nich straszna i trudna do przyjęcia. Albo na przykład są to osoby, które mają nadzwyczajny dar rozśmieszania innych. To też jest jeden z mechanizmów przetrwania. Kiedy jesteś dzieckiem i czujesz się niewidzialny albo niechciany, albo stajesz wobec bardzo trudnych sytuacji i nie wiesz, jak sobie poradzić, to niektóre dzieci instynktownie przybierają rolę kogoś, kto rozładowuje sytuację i rozśmiesza innych i kształcą w ten sposób swój nadzwyczajny zmysł dowcipu, wyjątkowe poczucie humoru. Chcę Cię dzisiaj namówić do tego, żebyś spojrzał na swoje dzieciństwo zupełnie inaczej niż dotąd. Dlatego, że dotychczas być może, jeżeli oglądasz ten film, jeżeli pomyślałeś, jeżeli identyfikujesz się w jakiś sposób z, z, z traumami, które trzeba przepracować, z traumami z dzieciństwa, to znaczy, że patrzysz na swoje życie wstecz jako na doświadczenie traumatyczne. Ponieważ patrzysz na swoje życie wstecz jako na doświadczenie traumatyczne, to niesiesz ze sobą wspomnienie swojego dzieciństwa jako ciężar. I jeżeli uważasz, że to było to, co działo się kiedyś, że to było złe, że to jest ciężarem, że to skrzywdziło cię, że to przyniosło ci cierpienie, to niesiesz to jako ciężar i jeżeli z takiej perspektywy patrzysz na swoje istnienie, to zawsze będziesz czuł się ofiarą czegoś albo ofiarą kogoś. I tak długo jak czujesz się ofiarą, trudno ci będzie zebrać się w sobie i skorzystać z tej nadzwyczajnej siły, jaka w tobie drzemie. Dlatego, że to jest kwestia pewnego przyzwyczajenia do takiego, a nie innego patrzenia na to, co się zdarzyło, wraz z przypisywaniem do tego pewnego przekonania dotyczącego reszty życia. Jeżeli wierzysz w to, że trudne doświadczenia z dzieciństwa uszkodziły cię, że skrzywdziły cię, że w jakiś sposób cię złamały, to instynktownie będziesz myślał o sobie jako o człowieku złamanym, albo człowieku uszkodzonym, albo człowieku niepełnowartościowym. Można na to spojrzeć zupełnie inaczej. Nie chodzi o to, żeby zaprzeczać temu, co się zdarzyło. I nie taka jest moja intencja. Chcę raczej wskazać Ci na to, że jeżeli byłeś takim zaniedbanym drzewkiem, które wyrosło na polu, to znaczy, że masz w sobie gigantyczną siłę, większą niż inni ludzie. I namawiam Cię tylko do tego, żeby spojrzeć na to, jakich niezwykłych, nadzwyczajnych, wyjątkowych, ponadprzeciętnych umiejętności życiowych dzięki temu się nauczyłeś. Jakie nieprzeciętne umiejętności życiowe wypracowałeś w sobie z konieczności, ponieważ byłeś postawiony w takiej sytuacji, która była trudniejsza niż sytuacja innych ludzi. Jest takie pojęcie w nauce, które nazywa się hormeza. Hormeza to jest stres, który uruchamia pewne dodatkowe zdolności przetrwania. Dotyczy to zarówno roślin, zwierząt, jak i ludzi. Pod wpływem stresu uruchamiają się w nas dodatkowe szlaki, dodatkowe ścieżki, dodatkowe źródła siły, z których nie korzystamy na co dzień, kiedy nie jesteśmy do tego zmuszeni. To są jakby takie ukryte rezerwy, z których organizm, mózg nie korzysta, kiedy nie ma ogromnej konieczności. Jeżeli byłeś drzewkiem wychowanym w ogrodzie, w kochającej rodzinie, to najprawdopodobniej te rezerwy nie uruchomiły się, bo nie było takiej potrzeby. Ale jeżeli byłeś drzewkiem na polu, To najprawdopodobniej Twoje ukryte rezerwy wszystkie zostały pobudzone, a jeżeli zostały pobudzone, to znaczy, że w Tobie rosły i to znaczy, że istnieją w Tobie do dziś. To znaczy, że posiadasz ponadprzeciętne umiejętności życiowe, z których możesz teraz korzystać. Być może jesteś genialnym organizatorem. Być może genialnie radzisz sobie w sytuacji stresowych. Być może jesteś fantastycznym mówcą. Być może masz nadzwyczajne poczucie humoru. Być może umiesz znaleźć rozwiązanie tam wszędzie, gdzie inni już się poddają. Być może jesteś osobą, która ma zawsze dobre słowo dla innych. Być może jesteś osobą, która nigdy nie traci nadziei. Być może jeszcze inne nadzwyczajne cechy się w tobie ujawniły. Chcę tylko powiedzieć, że lepiej jest skoncentrować się na tej nadzwyczajnej sile, której w sobie, którą w sobie masz, dlatego że okoliczności zmusiły cię do tego, żeby ta nadzwyczajna siła powstała. Dlatego, że kiedy skoncentrujesz się na tym, jak ogromne masz siły i ponadprzeciętne umiejętności, to poczujesz się uskrzydlony, zainspirowany. Bo taka jest prawda. Jeżeli byłeś dzikim drzewkiem na polu, którym nikt cię nie interesował, albo które czasem schło z tęsknoty, a czasem oblewało się łzami, to znaczy, że życie zmuszało cię do tego, żebyś wydobył z siebie ukryte rezerwy mocy. One wciąż w tobie są i to znaczy, że dzisiaj jako dorosły człowiek masz nadzwyczajną siłę i myślę, że to jest czas, żebyś zaczął z tej nadzwyczajnej siły korzystać. Spójrz na swoje życie z perspektywy mocy, siły i ponadprzeciętnego bogactwa, jakie w sobie masz. Dlatego, że dzięki temu, że kiedyś było ci trudno, dzisiaj jesteś sto razy bardziej silny, odporny, wytrzymały i masz wiele innych nadzwyczajnych cech, dzięki którym możesz urządzić swoje absolutnie nieprzeciętne, wyjątkowe, fenomenalne życie. Zamiast nieść ciężar tego, co było trudne, dostrzeż to wszystko, co jest piękne, wielkie, wspaniałe i ponadprzeciętne, a powstało na bazie trudnych doświadczeń.
I idź naprzód ze swoim życiem, bo to już najwyższy czas. Jesteś niezwykły, niepowtarzalny, fenomenalnie utalentowany i masz nadzwyczajne umiejętności życiowe. Czas zacząć z nich korzystać.